Zabawna sprawa. Mam cichutki napęd. Naprawdę mnie to dziwi. Siemanko! Już wam mówię, o co chodzi z tym napędem. A na początek sorry za kamerę przed rowerem. Nie chciało mi się szelek dzisiaj zakładać, więc taki montaż. Mam nadzieję, że będzie słychać to, co mówię, bo jest wiatr. A jeśli chodzi o napęd, jakiś tydzień temu, dobry tydzień temu, zdjąłem łańcuch i wyczyściłem go naprawdę na tip-top, na zicher, jak to mówią. Dwa razy płukanie, szorowanie szczotą, znowu płukanie, suszenie. Założyłem go i za pierona nie pamiętam, czy go nasmarowałem. Ale prawdopodobnie nie, bo ostatnie moje jedna czy dwie jazdy strasznie głośny napęd miałem. I się zastanawiałem, co jest grane. Może suport, może przerzutki, może coś. Kurde, nasmarowałem wczoraj. Postał sobie przez noc. Cichuteńko. Także wiecie, no. Skleroza po prostu. I tyle. A ja dzisiaj na szybko przed pracą, bo mam na 14. Taki mały wypadzik na Świerklaniecki Park. Zjeść bananka i do domu. <laughs> O, może za wiatrem będzie lepiej. Kurczę, mamy, który to? 21 maja dzisiaj. Niby wiosna, niby słoneczko, ale jest tak zimny wiatr, że odczuwalna to w granicach, nie wiem, 10-11 chyba. Ostatnio ten trip na szosie robiłem przecież na krótko i było komfortowo. A dzisiaj długie spodnie, ciepła bluza, bez rękawnik, rękawiczki długie, palce, paskudnie.
A tu taka szutróweczka, którą, powiem wam, odkryłem naprawdę <laughs> kilka dni temu. Przypadkiem sobie skręciłem i okazało się, że jest, a nawet nie wiedziałem, że jest. Także warto zbaczać w nieodkryte jeszcze ścieżki. Nawet taki malutki lasek haratają. Tak samo ostatnio, co byłem w Parku Tysiąclecia Milowickim, Sosnowieckim. Miejscowi wiedzą, o co biega. Tam też wycinka i to idzie ostro. Także, no nie wiem, wariactwo jakieś. Dzisiaj, jak widać i słychać, bardziej vlogowo, <laughs> to może zabawa w zgadywanie. Zakupiłem ostatnio coś do gravelka, co ma poprawić podjeżdżanie w górach, ułatwić mi podjeżdżanie w górach. I pytanie, czy ktoś zgadnie, co kupiłem. Podpowiedź? Nie, nie jest to kolejne siodełko. Na razie próbujemy współpracować z Brooksem. Taki leśny, nie wiem, czy można to nazwać singielkiem, chociaż jedna ścieżka to singiel, nie? <laughs> Zobaczcie, jaki przyjemny. To jeszcze taki klimacik. Tu już bardziej wyboiście i Rudy się tu lepiej czuje. Aczkolwiek gravel też ogarnie. Oczywiście jakby założyć koła 27,5, najszersze opony jakie wejdą, amortyzowany mostek, no to byłaby i też zabawa na takich singlach. Tylko że dla mnie to byłoby za bardzo przesunięcie gravela w stronę MTB właśnie. Ale tu fajnie. A nie o to chodzi, nie po to kupowałem gravela. Od MTB mam MTB, czyli Rudego.
Wiadomo, że jak jest wiosna, to musi być i rzepak. Na każdej fotce, na każdym filmie. Zobaczcie, jaki klimat. Pierwszy raz tu jestem. Mówiłem, że warto skręcać w ścieżki, w które się wcześniej nie wjeżdżało i proszę bardzo. Świetna miejscowa. <laughs> No to korzystając z tak fajnego miejsca, wyniki przedostatniej ankiety. Mówię przedostatniej, bo dzisiaj zrobiłem kolejną. Liczę też na frekwencję. W ostatniej wzięło udział ponad 500 osób, 530 dokładnie na dzień dzisiejszy. Pytałem Was o długość moich filmów. Jaka według Was byłaby najlepsza, żebyście je najchętniej oglądali. I tak, do 10 minut, ostatnie miejsce, 9% osób zagłosowało. Przedostatnie miejsce, powyżej pół godziny, 22%. Drugie miejsce od 20 do 30 minut, 31%. A najwięcej osób, bo 38%. Sorry, że patrzę w telefon, ale tu to od 10 do 20 minut. I takie filmy byście najchętniej patrzyli. Aczkolwiek mam przedział spory, bo ten od 10 tak do 30 minut to w sumie ponad 60%, prawie 70%, także mogę działać. Oczywiście <laughs> nie gwarantuję, że wszystkie moje filmy od tej pory będą 18-minutowe na przykład, bo sporo tego robię dla siebie, jako taki pamiętnik swój <laughs> nagrywany i czasami po prostu któryś film na pewno będzie dłuższy, bo ja tak będę chciał. Ale postaram się też wrzucać takie ciut krótsze, żeby większa widownia była, albo żebyście wy mieli z tego większą frajdę. Tak jak i ja mam nagrywając i sobie do was gadając. Dobra, nie przedłużając, lecimy dalej, bo czas ucieka. Trzeba pojeździć, zanim się do pracy pójdzie. A tu jeszcze, nie chcę tam wejść.
No i to by było na tyle. Krótki, mam nadzieję, film. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w jakiejś, mam nadzieję, dłuższej produkcji. Na razie, trzymajcie się. Hej!